Wydział zabójstw. Niewiarygodne, spójrz na to. Chyba sobie nadmuchują te rzeczy. Nadmuchują? Kogo to obchodzi? Komu na tym zależy?
I mean, who really cares? Because uh, the human body's a thing of beauty.
Ludzkie ciało jest przykładem piękna, prawda?
Right, Hernandez?
Hernandez, mam rację?
Am I right?
What if I don't sign it?
A co jeśli tego nie podpiszę?
What about that?
Jeśli im powiem, że jest to kwestia osłabienia całego posterunku.
What if I just tell them it's a matter of manpower down here?
Hey, Tony, why do they want homicide for this paradise thing?
Tony, po co im wydział zabójstw na tym przyjęciu?
I thought Metro had the security.
Myślałem, że metro jest od ochrony. O co chodzi panowie?
What's the matter with you guys? You don't even care?
Nie zależy wam na tym?
Look at this. Stone is leaving.
Spójrzcie na to. Stone nadchodzi. Rozbija cały zespół.
Breaking up the team.
What?
Co?
I got a transfer.
Dostałem przeniesienie.
Yeah, well, I'm not gonna sign.
Nie podpiszę go.
Oh, Dan.
Wiesz, w czym rzecz, prawda?
You know what it is, don't you? You're depressed, you just turned forty, you feel you lost a few steps.
Właśnie skończyłeś czterdziestkę i czujesz, że coś się na ciebie wali.
I don't want to hear that.
You know what they call it, don't you, Dan?
Nie chcę tego słuchać. Wiesz, jak to się nazywa?
Midlife crisis.
Kryzys wieku średniego.
That's
Tak to się nazywa, Dan.
It's called getting tired of two A M phone calls and trips to the morgue, Tony.
To się nazywa zmęczenie telefonami o drugiej nad ranem i wizytami w kostnicy, Tony.
homicide branch.
Wydział zabójstw.
Hernandez.
Cześć, Ray.
How do you say, don't fix it again, Tony, in Spanish?
Hernandez, jak mówicie, nie zmuszaj mnie, Tony, po
Maybe you'll understand that.
Yeah, Ray.
hiszpańsku, może wtedy zrozumie.
Yeah, they got a copy of it.
Tak, powiedziałem im, że od tamtej pory o niczym innym nie
They're looking at it here, drooling over.
Hey, Dan, take a look at this.
mówią. Hej, Dan, spójrz na to.
Cassie Bascom, Angel of the Year.
Cass Bascom, anioł roku.
Sort of makes your hands sweat, doesn't it?
Taka, że ręce mi się pocą, prawda? Nie sądzę.
You are depressed.
Rzeczywiście, przechodzisz depresję.
Yeah, Ray, I'll see.
Tak, Ray, rozumiem.
Not so much they want homicide, they want a plainclothes detective to blend in with the surroundings.
Oni nie potrzebują mundurowego policjanta, ale detektywa po cywilnemu, który się wtopi w tłum.
Hey, Tony, you're looking at your man.
Tony, patrzysz na odpowiedniego faceta.
You know what they used to call me in high school?
Wiesz, jak na mnie mówili w szkole?
The chameleon.
Yeah, well, there's just one other little requirement.
Kameleon. Jest jeden warunek.
Female.
Ma to być kobieta.
What?
Co?
I'll fill you in a little later.
Zawołam cię za chwilę, Ross.
That's discrimination, Tony, and you know it.
To dyskryminacja, Tony, i ty o tym wiesz.
Will you just come back inside and hear me out?
Chodź do mojego pokoju i wysłuchaj mnie.
That's all I'm asking.
Tony, we've been through all this.
Tylko o to proszę. Tony, już o tym mówiliśmy.
Don't you know, friend?